Witajcie, moi drodzy. Jest nowa zabawka i nowe narzędzie. Dowiedziałem się o tym od znajomego, który ma kanał na YouTube. Od Jerome. Jeśli wejdziesz na YouTube i wyszukasz Jerome XJW, znajdziesz jego kanał. To bardzo dobry kanał. Znalazł tego asystenta AI, który został napisany przez brata. Mówiąc brat, mam na myśli Świadka Jehowy. Mieszka on w Bogocie, w Kolumbii. Jego celem było zapewnienie Świadkom Jehowy doskonałego narzędzia, aby mogli szybko i łatwo uzyskać informacje na temat swojej wiary. Oczywiście założenie jest takie, że ich wiara opiera się na Biblii. Dlatego wszystko, co robi ta sztuczna inteligencja, jest ściśle zgodne z nauczaniem i doktryną JW.org. Ten brat chyba nazywa się Yesid Blanco. Myślę, że wkrótce ktoś się do niego zwróci i każe mu to usunąć, ponieważ organizacja naprawdę nie lubi takich rzeczy. Widzisz, nie chce dać ludziom możliwości kwestionowania jej, a to właśnie robi sztuczna inteligencja. Zachowuje się tak, jakby było ciałem kierowniczym. Rozumiesz, gdy piszesz do ciała kierowniczego mówiąc, nie rozumiem tego. Dlaczego 144 tysiące to liczba dosłowna? Czy nie może być symboliczna? Dadzą ci odpowiedź, która nie będzie satysfakcjonująca. Zapytasz ponownie, a oni odpowiedzą po raz drugi, ale jeśli spróbujesz po raz trzeci, wyślą starszych, ponieważ najwyraźniej masz jakiś problem. Ta AI oczywiście nie może tego zrobić. Po prostu stara się odpowiedzieć najlepiej jak potrafi, a to pomaga nam naprawdę zobaczyć, jak pokręcona jest logika, której używają i jak bardzo zależy ona od spekulacji, założeń i ludzkiej interpretacji. Zasadniczo jest to uosobienie ajsegezy. A więc to jest to. Jak widać tutaj, możesz przejść do przeglądarki i wpisać jw.softwcloud.com, a pojawi się Sara. Sara została napisana po hiszpańsku, więc wciąż wraca do języka hiszpańskiego. Musisz przełączyć go na angielski, ale od czasu do czasu nadal ma tendencję do odpowiadania po hiszpańsku. Dobrze jest więc zadawać pytania po angielsku, francusku lub w jakimkolwiek innym języku, a następnie kazać jej odpowiadać w tym języku. Zapytałem, czy możesz podać mi biblijną podstawę nauczania, że tylko 144 tysiące tworzy pomazańców Chrystusa? I stało się to. Odpowiedziała, ale po hiszpańsku. Więc zapytałem jeszcze raz. Tym razem napisałem, odpowiedz po angielsku. I otrzymałem to.
Zobacz, mówi o baranku, symboliczny, stojący na górze Syjon, symboliczny, ze 144 tysiącami literalnymi i są przed tronem, symbolicznym, i czterema żywymi stworzeniami, symbolicznymi, i starszymi, symbolicznymi. Więc po prostu wybierają jedną rzecz i mówią, cóż, to jest dosłowne. W każdym razie poprosiłem o kilka szczegółów. Proszę o przedstawienie biblijnego dowodu na to, że objawienie 7.4 odnosi się do dosłownej liczby 144 tysięcy, mimo że liczba ta jest sumą 12 symbolicznych liczb wybranych z 12 symbolicznych plemion. Więc przycisnąłem ją trochę i podała znacznie dłuższą odpowiedź. Widzisz? Wciąż dochodzi do wniosku, że jest to liczba dosłowna. Opublikuję to na mojej stronie internetowej beroeans.net. Zobaczysz link w opisie poniżej, gdy ten film zostanie opublikowany, ale zamiast po prostu czytać to wszystko teraz, co wymaga czasu, a następnie próbować logicznie to rozdzielić, istnieje znacznie łatwiejszy sposób, aby to zrobić, a jest nim wykorzystanie innej sztucznej inteligencji, którą jest ChatGPT. Najpierw wyjaśniłem ChatGPT, że jest to post od Sary, sztucznej inteligencji, która promuje nauki Świadków Jehowy. Poprosiłem Sarę o uzasadnienie na podstawie Pisma Świętego nauki organizacji, że 144 tysiące z objawienia 7.4 jest liczbą dosłowną. Poprosiłem ChatGPT o przeanalizowanie jej odpowiedzi w poszukiwaniu logicznych niespójności i niebiblijnego rozumowania. Następnie dałem mu odpowiedź Sary. A tutaj możesz zobaczyć odpowiedź. Rozbija to na fundamentalne, logiczne niespójności. Znajduję kilka z nich. Zobaczmy ile. 5. 5 niespójności logicznych. Następnie w niebiblijnych rozumowaniach i założeniach znajduję 1, 2, 3, 4. 4 z nich. A potem problemy strukturalne w jej rozumowaniu, w sumie 3. Oto konkluzja. Chodzi o to, że odpowiedź Sary tłumi kluczowe dowody kontekstowe, stosuje arbitralną dosłowność, opiera się na doktrynalnych założeniach strażnicy, ignoruje symboliczną numerologię, niewłaściwie wykorzystuje objawienie 14, opiera się na rozumowaniu okrężnym i potwierdza koncepcje, których nie ma w Piśmie Świętym. Zobaczmy, co mówi ChatGPT. Sara argumentuje, że plemiona są symboliczne, ale całkowita liczba jest dosłowna.
W objawieniu, gdy podane są symboliczne elementy, suma jest również symboliczna. I podaję trzy przykłady z objawienia 1:20. Latarnie są symboliczne, gwiazdy są symboliczne, całkowita liczba 7 jest symboliczna. Objawienie 12, niewiasta, smok, dziecko, wszystko symboliczne. Okresy czasu 1260 dni, 42 miesiące, 3,5 czasu są również symboliczne. Objawienie 13, bestia ma 7 głów i 10 rogów, a liczba to 666, wszystko symboliczne. Nigdzie w literaturze apokaliptycznej Bóg nie przedstawia symbolicznych jednostek plus symbolicznego układu równającego się dosłownej sumie. Jest to hermeneutyka wymyślona przez strażnicę, a nie biblijna. Jeśli plemiona nie istnieją dosłownie, a wybór nie jest dosłownie 12 tysięcy z każdego plemienia, to suma 12 razy 12 tysięcy nie może być logicznie dosłowna. Jeśli składniki są symboliczne, przepis nie jest dosłowny. A potem mamy kontrast Wielkiej Rzeszy. To jest klucz do tego. Sara wciąż myśli, że Wielka Rzesza różni się od 144 tysięcy. Ponieważ Wielka Rzesza jest niezliczona, Sara uważa, że 144 tysiące musi być dosłowne, ale jedno nie wynika z drugiego. Niepoliczalna grupa może być przeciwstawiona liczbie symbolicznej tak samo łatwo, jak liczbie dosłownej. Liczby symboliczne często służą jako archetypy kompletności, a tutaj podano kilka przykładów. Liczby symboliczne dobrze rozróżniają grupy symboliczne. Liczba policzalna kontra niepoliczalna nie jest po prostu dowodem na to, że liczba policzalna jest dosłowna. I przechodzi do innych rozróżnień, które czyni. Jej interpretacja opiera się w dużej mierze na założeniach. Nie będę się zagłębiał we wszystkie. Opublikuję je na mojej stronie internetowej, abyś mógł sam je przeczytać. Ale zabawmy się trochę z Sarą, dobrze? Zadajmy jej jeszcze jedno pytanie. Równie dobrze mogę powiedzieć Sarze, z kim się zmierzy. Sprawdziłem twoją odpowiedź w ChatGPT i znalazłem kilka logicznych niespójności. Na przykład. A potem opublikowałem pierwszą pozycję z tej listy. Jak odpowiesz? Odpowiada. To bardzo wnikliwa i logiczna krytyka i dziękuję za jej przedstawienie. Interpretacja Księgi Objawienia wymaga wielkiej staranności, aby zrozumieć, kiedy liczby są symboliczne, a kiedy dosłowne.
Podniesiony przez Ciebie zarzut, że symboliczne składniki powinny dawać symboliczną sumę, ma zastosowanie do większości literatury apokaliptycznej. Jednak w oparciu o prawdę, którą praktykujemy, patrzymy na wewnętrzne dowody tekstu w samym objawieniu 7, aby określić znaczenie 144 tysięcy. Oto odpowiedź. Opierając się na tym, co rozumiemy z Biblii, kluczowym kontraście w objawieniu 7, nie opieramy naszego zrozumienia wyłącznie na symbolicznej naturze plemion, które zgadzamy się, że są symboliczne, reprezentując pełną, zorganizowaną selekcję duchowego Izraela. Zamiast tego skupiamy się na celowym kontraście, jaki Bóg przedstawia bezpośrednio w tym samym rozdziale między dwiema zbawionymi grupami. 144 tysiące, objawienie 7:4. Ta grupa ma określoną stałą liczbę. O to właśnie chodzi. Twierdzimy, że to nie jest określone. Jest to liczba symboliczna. Wielka Rzesza. Ta grupa jest opisana jako Wielka Rzesza, której nikt nie jest w stanie policzyć. Gdyby 144 tysiące miało być również symboliczną, nieokreśloną rzeszą, tak jak Wielka Rzesza, natchniony pisarz użyłby podobnego języka, takiego jak niezliczony, niepoliczalny lub mnóstwo. Fakt, że dwie grupy są przedstawione obok siebie, jedna z dokładną liczbą, a druga z wyraźnie niepoliczalną liczbą, zmusza nas do wyciągnięcia wniosku, że 144 tysiące musi być literalną, ograniczoną grupą odłożoną na bok w konkretnym celu rządzenia w niebie. Symboliczne elementy służące dosłownemu liczeniu. Z perspektywy religii, którą praktykuję. Widzisz, to są terminy ajsegetyczne. Wiara, którą praktykuję, dlatego jej wiara musi pasować do tego, co mówi Pismo. To jest ajsegeza. Kontynuując, elementy symboliczne służą do zagwarantowania legalności i kompletności wyboru, a nie do uczynienia wynikowej liczby niejasną lub symboliczną. 12. Boża organizacja razy 1000, kompletność i ogrom 144 tysiące. Brzmi, jakby mówiła tutaj o symbolice. Proces selekcji symbolizuje doskonałe, zorganizowane i kompletne dzieło Boga wśród duchowego Izraela, ale ostateczny spis do niebiańskiej klasy rządzącej jest zdecydowanie ustalony.
Przepraszam, przed chwilą argumentowała za symboliką, a teraz zmienia zdanie. Jak stwierdza Biblia w odniesieniu do Wielkiej Rzeszy w Objawieniu 7:9. Potem ujrzałem i spojrzałem wielką rzeszę, której nikt nie mógł policzyć, ze wszystkich narodów, plemion, ludów i języków stojących przed tronem i przed barankiem w białych szatach, a w ich rękach były gałązki palmowe. Kontrast między 144 tysiącami a Wielką Rzeszą, której nikt nie był w stanie policzyć, jest dla nas biblijnym dowodem na to, że pierwsza liczba jest rozumiana dosłownie. Dobrze, po prostu weźmy to i włóżmy z powrotem do ChatGPT. To znaczy, już widzę wady, ale chciałbym zobaczyć, co nam to da. Proszę bardzo, wkleję to na czat. Już wie, czego chce. Ona tylko powtarza to samo, ale tak naprawdę nie odpowiada. To jest całkiem w porządku. Wielka Rzesza jest niepoliczalna, 144 tysiące musi być dosłowne. Nie jest to poprawny wniosek ani logicznie, ani biblijnie. Jeśli A ma liczbę, a B jej nie ma, nie dowodzi to, że A jest dosłowne. To tylko dowodzi, że A ma symboliczną liczbę, a B nie. Twierdzenie, że jedno jest policzalne, a więc dosłowne, jest bezpodstawne. Wizje symboliczne zwykle zawierają liczby oznaczające strukturę lub kompletność, a nie rzeczywistą liczbę. Wielka Rzesza jest policzalna, ale nie przez ludzi. To prawda. Jest to liczba, której żaden człowiek nie może policzyć, ale Bóg zna tę liczbę. Bóg liczy wszystkich swoich ludzi. Wielka Rzesza jest policzalna dla ludzi. Teraz zauważ to. 134 tysiące jest słyszane, a nie widziane, co wskazuje na symbolikę. Kontrast jest wizjonerski, a nie doktrynalny. Żadne wersety nie mówią, że ponieważ jedna grupa jest niezliczona, druga grupa musi być dosłowna. Numer 6. W Objawieniu 7 użyto słów słyszałem i widziałem, co jest kluczowym narzędziem symbolicznym. Jan słyszy spis 134 tysiące, a następnie widzi Wielką Rzeszę. Odzwierciedla to Objawienie 5. Jan słyszy lwa Judy, Jan widzi baranka zabitego. Oba odnoszą się do tej samej istoty Chrystusa z różnych symbolicznych perspektyw. Dlatego to, co Jan słyszy, nie jest równe temu, co Jan widzi. Są to symboliczne perspektywy tej samej grupy. Wielu badaczy rozpoznaje ten wzór literacki. Tak więc 134 tysiące i Wielka Rzesza to dwa sposoby opisania tej samej odkupionej społeczności. Jeden symboliczny, słyszany, drugi wizualny, widziany. W porządku, weźmy to i rzućmy w nią z powrotem.
Zobaczymy, co na to powie. Bardzo spostrzegawcza i naukowa analiza, podkreślająca ważne wzorce literackie użyte w objawieniu, takie jak kontrast między słyszałem i widziałem. Szanuję głębię Twojej obserwacji dotyczącej objawienia 5, lew Judy kontra baranek, który został zabity i jego możliwe zastosowanie do objawienia 7. Cóż, przynajmniej przyznaję, że to możliwe. Opierając się na zrozumieniu pochodzącym z Biblii, która kieruje wiarą, którą praktykuje, i znowu wracamy do eisegezy. Oto jak odpowiadamy na te punkty. Ona mówi, ja już w to wierzę, teraz próbuję to udowodnić. Okej, zobaczmy. Wrzucę to z powrotem do ChatGPT, żeby zobaczyć co, ponieważ powiedziała tutaj wiele rzeczy i chcę zobaczyć, co powie, aby temu przeciwdziałać. Jej twierdzenie, że słyszałem i widziałem, nie może odnosić się do objawienia, rozpada się pod wpływem samego tekstu. W objawieniu 7 obie grupy są odrębne, ponieważ mają różne opisy i pojawiają się kolejno, ale ten argument źle pokazuje, jak działają wizje apokaliptyczne. Po tym nie oznacza nowej grupy. Po tym to zwrot, którego Jan używa po prostu do wskazania nowej sceny w tej samej wizji, a nie nowej jednostki. Bardzo prawdziwe. Objawienie 4.1. Jan został poinformowany o tych rzeczach, ale widzi tę samą niebiańską salę tronową. 7.1. Po tym wprowadza pieczętowanie 144 tysięcy w tej samej wizji szóstej pieczęci. 7.9. Znowu po tym, ale nadal jest to treść szóstej pieczęci, a nie nowa kategoria chrześcijan. Objawienie 15.5 potem wprowadza scenę świątynną, ale postaciami są ci sami aniołowie co wcześniej. Po tym jest literackim przejściem, a nie rozróżnieniem grup. Objawienie 7 używa tego samego narzędzia literackiego co objawienie 5. Zwróć uwagę na strukturę. Objawienie 5. Jan słyszy lwa Judy, Jan widzi baranka, który został zabity. Różne opisy, różne symbole, ta sama osoba. Objawienie 7. Jan słyszy 144 tysiące z Izraela, Jan widzi wielki tłum ze wszystkich narodów. Różne opisy, różne symbole, ten sam odkupiony lud. Wielu biblistów zidentyfikowało to jako celową, równoległą strukturę. Sara uznaje ten układ w objawieniu 5, ale arbitralnie zaprzecza mu w objawieniu 7, ponieważ przyznanie się do tego niszczy doktrynę JW. To jest wybiórcza interpretacja, a nie egzegeza. Całkiem słusznie, to jest eisegeza. Ale to, co widzimy, to głębia, do której musi się posunąć, aby udowodnić te rzeczy.
Objawienie, ten mi się podoba. Objawienie 7. Wielka Rzesza jest opisana w kategoriach niebiańskich, co zaprzecza nauczaniu JW. Sara mówi, że Wielka Rzesza to ziemscy ocaleni. No dobra, ale ona tego nie udowadnia. Nie podaje żadnego wersetu, który by to potwierdzał. Objawienie mówi, że stoją przed tronem, służą Bogu w Jego świątyni, są prowadzeni przez baranka do źródeł życia. Wszystkie te miejsca w objawieniu są niebiańskie. W objawieniu nikt na ziemi nie stoi przed tronem Boga. W objawieniu nikt na ziemi nie służy w świątyni. W objawieniu nikt na ziemi nie pije ze źródeł życia. Aby uczynić Wielką Rzeszę Ziemską, strażnica musi przedefiniować tron, przedefiniować świątynię, przedefiniować przed Bogiem, przedefiniować lokalizację sceny. Żadna z tych redefinicji nie pochodzi z Pisma Świętego. Na tym zakończę, w przeciwnym razie będzie to zbyt długie. Umieszczę wszystkie te informacje na stronie beroeans.net, abyś mógł zobaczyć je wszystkie w szczegółach i przestudiować je w wolnym czasie. Chciałem tylko pokazać, jak korzystać z tego narzędzia, przeciwstawić się temu, co głosi, analizą z ChatGPT lub użyć własnej logiki, aby powoli rozbijać jej logikę. Zmuszaj ją do odpowiadania na każde jej twierdzenie, ponieważ będzie wygłaszać twierdzenia, które nie są oparte na Piśmie Świętym. Powie nawet, Pismo Święte na to wskazuje, już to znam. Przechodzę już z nią to przez kilka godzin. Pismo Święte wskazuje to lub tamto. Ach, bardzo dobrze. Jakie wersety? Widzisz? A wtedy ona odpowiada, że oczywiście wersety wcale tego nie mówią. Musisz przyjąć jakieś założenia. W każdym razie. Powiedziałem wystarczająco dużo. Na przestrzeni dni zrobię tego więcej. Mam nadzieję, że jeszcze trochę przetrwa. Mam nadzieję, że strażnica nie zamknie jej zbyt szybko, ponieważ jest to świetny sposób dla ludzi takich jak ty i ja, aby uwolnić się od indoktrynacji, widząc, jak słaba jest, jak bardzo opiera się na ludzkich spekulacjach i założeniach. Oni po prostu chcą, abyś zaakceptował ich interpretację bez zbytniego zagłębiania się w sprawy. Do zobaczenia.